Kononowicz kurwa.
Od lat przemierza cały kraj, zmieniając oblicze polskiej gastronomii. Wybitny restaurator i niekwestionowany autorytet kulinarny.
Dlaczego wy trujecie ludzi?
Kontrowersyjny i bezkompromisowy, z zabójczą skutecznością wypełnia swą misję, bo wie, że zaufały jej miliony ludzi, a kuchenna rewolucja ogarnęła całą Polskę. Stolica Podlasia, Białystok, to miasto o bogatej historii, której liczne zachowane ślady cieszą oczy do dziś. Mieszka tu blisko trzysta tysięcy mieszkańców, w tym coraz większa liczba studentów rozwijających się uczelni.
Panie niedoszły prezydencie, co pan tu robi?
Panie kochany, proszę mi...
Smacznego.
Dziękuję bardzo. Proszę mi tu nie przeszkadzać spożywać flaszki. Tam Teksas.
To powodzenia, panie prezydencie.
Dziękuję.
Niedoszły.
Ja ci kurwa dam siadaj!
No, no jest, ledwo wszedł.
Pełny, nie wiem, bęben.
Ja mam lepsze jajco od majora.
Gadasz teli, no, ja wyjmuję piłeczki z dupy, kurwa.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Na co czekamy?
Number six with extra dip.
Numer sześć, proszę.
Niech pan spojrzy na zadanie. Czy jest wypasione za dwanaście złotych?
Nie!
Jest wypasione. Jak
Gówno z dupy śmierdzącej, kurwa.
Zaraz zamówimy napój. Czy pan to opyli wszystko?
Jak ja nie opylę, to nie opylę. <laughs> Bo Magda widzę już.
Kapie, kurwa.
No i proszę wydać opinię.
Kurwa. Szanowny panku.
To po prostu tak śmierdzi, że ja nie mogę nawet przy tym stać.
Panie, idź pan w chuj.